Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy fizjoterapeutkami w ZOL-u w Szczepanowicach, w Opolu Szczepanowicach. No i miałyśmy zorganizowany dzień warsztatowy, właściwie w połączeniu z takim duchowym, odnową duchową, która no, zmotywowała nas troszeczkę do przemyśleń na temat naszej pracy, na temat zachowania, naszej duchowości, naszej asertywności też.
Zachowania.
No, muszę przyznać, że takie szkolenie bardzo dużo mi dało. Na nowo zaczęłam troszeczkę myśleć nad tym, jak powinnam sobie czas zorganizować na temat takich wartości podstawowych, którymi człowiek powinien się kierować w życiu, ale też który powinien wykorzystać w życiu takim codziennym. To znaczy, no, troszeczkę odpuścić na pewnych polach. <laughs> Nikt nie jest alfa i omegą.
Złość. No właśnie.
No tak, tak jakiś dać upust emocjom czasami. No i przede wszystkim no, zwrócić uwagę na ten odpoczynek też, na ten odpoczynek, który na nabranie nowych sił.